Pour le match d'aujourd'hui,
W końcu nadszedł moment, na który setki kibiców czekały z niecierpliwością. Przed nami kolejny wieczór piłkarskich wrażeń. Proszę zapiąć pasy i przygotować się na show. Mecz komentują dla Państwa Tomasz Smokowski oraz Jacek Laskowski. Z niecierpliwością czekamy na rozpoczęcie spotkania, ponieważ jesteśmy głodni prawdziwej piłkarskiej bitwy. Auxerre zmierzy się z Nice.
Tak, przed nami kolejne spotkanie z piłką nożną w atrakcyjnym wydaniu, więc czego chcieć więcej? Zapraszamy do świata wielkich piłkarskich emocji.
A na ekranie zobaczymy skład na dzisiejszy mecz. Zespół zagrał ustawieniem 1-4-5-1, ale w ofensywnym wariancie.
Tak jest, popularna taktyka we współczesnej piłce i trzeba pamiętać, że nie jest to typowe granie na jednego wysoko ustawionego napastnika, który musi sam walczyć z całą obroną rywali. Na pewno dostanie on solidne wsparcie z pomocy, gdy już piłka znajdzie się na połowie przeciwnika.
Lubią grać wysokim pressingiem i pewnie nie inaczej będzie dzisiaj.
Na pewno poświęcają na to dużo czasu na treningach, bo wystarczy, że jedna osoba nie doskoczy odpowiednio szybko, a drużyna przeciwna ma przez kogo rozegrać piłkę i wykorzystać otwartą przestrzeń do wyprowadzenia własnego ataku.
allez, je vous souhaite un excellent match.
Bomba w górę! Gramy! Khéphren Thuram. Łatwo przyszło, łatwo poszło. Sędzia przerywa grę po tym przewinieniu. Będzie kartka czy tylko upomnienie? Panuje nad piłką, pędzi w stronę bramki. I uwaga, wykłada piłkę w szesnastce. Gol! Ależ mamy mocny początek tego spotkania.
Dzięki powtórce możemy obejrzeć to jeszcze raz. Inteligentne wycofanie piłki i skuteczne wykończenie. A z takiego bliska to nawet my byśmy chyba trafili, Tomku. Pewne wykończenie i zero szans na obronę.
But pour l'OGC Nice.
Otworzył nam się wynik. Jest 1-0. Wyszedł sam na sam. Uwaga! Tak jest! Dopiero co cieszyli się z jednej bramki, a już mają następną. Czy rywale jakoś odpowiedzą?
Doskonale poradził sobie z defensorem, któremu ta sytuacja będzie się śnić po nocach. Pewne wykończenie, nie waha się ani chwili. Czasem nie ma sensu kombinować. Mocny strzał nie daje szans na obronę i dokłada trafienie po tym wygranym pojedynku.
But pour Nice.
2-0. Gramy dalej. Owusu. No proszę, praca na siłowni nie idzie na marne. Coraz bliżej pole karne, żeby się tylko nie nadziali na kontrę. Doskonale utrzymuje piłkę w boisku. Bardzo teraz pewna interwencja obrońców. Niweczą świetnie do tej pory budowany atak. Na skrzydle pojawiło się sporo wolnej przestrzeni. Sanson. Co zrobi w tej sytuacji? Dalej szansa! Co tu się dzieje? 3 gole przewagi. Powoli mogą zacząć świętować.
Jest i powtórka gola, strzał na krótki słupek. Pogratulować sprytu i celności, ale też można mieć pretensje do obrony. W tym miejscu raczej nic nie powinno im zagrażać, a mimo to tracą bramkę.
But pour l'OGC Nice.
W tym momencie trzeba powiedzieć, że widzimy koncert jednego zespołu, przynajmniej w pierwszej połowie. No zresztą wynik mówi sam za siebie. Owusu. Piłka dograna na dalszy słupek. Jest niebezpiecznie. Mogą tu teraz groźnie skontrować. Niedługo zabrzmi gwizdek. Doliczona tylko minuta gry. Pierwszą połowę spotkania mamy za sobą. Czas na przerwę. No to zaczęło się. Panuje nad piłką, pędzi w stronę bramki. I uwaga, wykłada piłkę w szesnastce. Gol! Ależ mamy mocny początek tego spotkania. Wyszedł sam na sam, uwaga! Tak jest! Dopiero co cieszyli się z jednej bramki, a już mają następną. Czy rywale jakoś odpowiedzą? Sanson, co zrobi w tej sytuacji? Dalej szansa! No i zaczynamy, proszę Państwa, drugą połowę tego meczu. Nie patyczkuje się teraz, wybija piłkę. Tak należy bronić dostępu do własnej bramki. Rodzi się kontra, jak to spróbują rozegrać?
Sędzia widziała przewinienie, ale pozwala grać dalej. Brawo, dobry odbiór, blisko własnej bramki. Ostatnie pół godziny gry przed nami. Ma klej w nogach, do przeciwnej bramki coraz bliżej. Świetnie zastawia się przed próbą zabrania piłki. Czy ktoś jest w stanie ją odebrać? Tak powinien wyglądać czysty odbiór. Mamy przewinienie, ale sędzia pozwala na dalszą grę. Khéphren Thuram.
Votre attention, s'il vous plaît, nous vous rappelons que vous pouvez retrouver toutes les informations possibles sur notre application pour smartphone.
Ależ teraz dobrze się ustawili. Znowu są przy piłce. Dośrodkowuje teraz ze skrzydła. Broni teraz strzał, ale tutaj ciągle będzie groźnie.
Changement pour la JOCR.
I teraz sztab szkoleniowy postanowił, że przyszła pora na zmianę.
21. Remplacé par le numéro 22, Hamza Shakir.
Przed nami ostatni kwadrans spotkania. Dobrze się teraz zastawia z piłką, nie odda jej za darmo. No i po zagrożeniu, dobry odbiór. Dobrze odczytali zamiar rywali. Mogą znów budować teraz akcję. Owusu. Odzyskują teraz piłkę. Coraz bliżej pole karne. Obrona musi mieć się na baczności. Dokładne dośrodkowanie. Może być groźnie. Ale jak widzimy, bramkarz łapie piłkę. Tak więc przed nami tylko koniec meczu, proszę Państwa. Zespół gospodarzy nic tu już nie zmieni. Przegrywają i muszą się z tym pogodzić.
No niestety, nie pokazali się dziś z dobrej strony. Ekipa przeciwna zdecydowanie zdominowała środek pola i była skuteczniejsza, stąd wyraźna porażka.
Z pewnością zbierze dobre oceny od wielu ekspertów po tym spotkaniu.
Było widać, że jest dziś w dobrej dyspozycji, pomaga zespołowi i wspólnie sięgają po wygraną.
Panuje nad piłką, pędzi w stronę bramki. I uwaga, wykłada piłkę w szesnastce. Gol! Ależ mamy mocny początek tego spotkania. Wyszedł sam na sam, uwaga! Tak jest! Dopiero co cieszyli się z jednej bramki, a już mają następną. Czy rywale jakoś odpowiedzą? Sanson, co zrobi w tej sytuacji? Dalej szansa!